Pomimo iż zdecydowanie przyjemniej słucha się informacji potwierdzających, że mamy rację, to jednak zjawiska pozwalające nam unikać kontaktu z odmiennymi poglądami tworzą sytuację wygodną, choć niebezpieczną. Komory echa to formy przestrzeni informacyjnych, do których uczestników docierają jedynie informacje potwierdzające ich dotychczasowe poglądy, a w których poglądy przeciwne przedstawiane są jedynie w negatywnym świetle, co powtarzalnie utwierdza ich członków w przekonaniu o słuszności ich przekonań. Wyrażane w takim środowisku poglądy zawsze znajdują potwierdzenie, wątpliwości co do nich są rozwiewane, a wszelka ich krytyka jest zwykle automatycznie odrzucana jako marginalna. Pozwala to jej członkom trwać w wygodnej strefie ideowego komfortu bez konieczności rewidowania swoich postaw i konfrontowania ich z przeciwnymi poglądami. Komory echa w sposób naturalny łatwo powstają w internecie i mediach społecznościowych, projektowanych tak, by proponować użytkownikom treści podobne do tych, które kiedyś im się spodobały, na przykład tych potwierdzających ich dotychczasowe poglądy, i ukrywać takie treści, które mogłyby wzbudzić w nich negatywne odczucia, czyli te sprzeczne z ich obecnymi poglądami. Coraz bardziej powszechne zjawisko wygodnego trwania w komorach echa może też łatwo prowadzić do radykalizacji poglądów, które nie napotykają w nich na żaden opór ideowy. Jednocześnie poszczególne grupy zamykające się w swoich własnych komorach echa prowadzą do umacniania podziałów i postępującej polaryzacji społeczeństwa, składającego się z baniek, których uczestnicy słyszą jedynie o pozytywach swojej własnej strony i jedynie o negatywach strony przeciwnej. Przede wszystkim jednak trwanie w komorach echa utrudnia dochodzenie do prawdziwych informacji i do rzetelnej oceny faktów, gdyż jak pisał John Stuart Mill, ten, kto zna jedynie swoją stronę sprawy, ten niewiele wie. Jego argumenty mogą być dobre i być może nikt nie potrafił ich obalić, ale jeśli on również nie potrafi obalić argumentów strony przeciwnej, jeśli nawet nie wie, jakie one są, to nie ma podstaw do przedkładania jednej opinii ponad drugą. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zobacz również inne nasze filmy. A gdyby ktoś chciał nas wesprzeć, to zapraszam na nasz profil na Patronite. Do usłyszenia.